Czy cynamon i morwa biała mogą obniżyć poziom cukru we krwi? Czy dieta ketogeniczna jest skuteczna w kontroli glikemii? Jakie naturalne sposoby można stosować, aby skutecznie walczyć z insulinoopornością, stanem przedcukrzycowym oraz cukrzycą? Kochani, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Maciej, kanał Nie Słodzę. Dzisiaj przygotowałem dla Was bardzo praktyczny poradnik, no i myślę, że Wam się spodoba. Zapraszam serdecznie do oglądania.
Zostaw łapkę w górę pod filmem i subskrybuj kanał Nie Słodzę.
Żyjemy w czasach, w których jest mnóstwo leków na wiele dolegliwości. Opanowaliśmy też wiele epidemii, wiele chorób, na które kiedyś się po prostu umierało. To wszystko to są oczywiście wspaniałe osiągnięcia medycyny. Jednak coraz częściej obserwuję, że pokładamy zbyt duże nadzieje w lekach. Doskonałym przykładem są wszelkie zaburzenia metabolizmu węglowodanów, czyli cukrzyca każdego typu, stan przedcukrzycowy czy też insulinooporność. Bardzo często mówi się o odpowiednim dawkowaniu insuliny przy cukrzycy typu pierwszego, o nowoczesnych lekach przy cukrzycy typu drugiego czy stanie przedcukrzycowym. Nie zrozumcie mnie źle. Nowoczesne leki i insuliny to super rozwiązania, które przecież choćby mi umożliwiają egzystencję. Jeszcze sto lat temu na cukrzycę umierało się, a jedyną terapią była bardzo niskokaloryczna dieta uboga w węglowodany, no ale ona przedłużała życie maksymalnie o kilka lat. Chodzi mi o to, że nie możemy zapominać o bardzo prostych, ale niezwykle ważnych rzeczach, które możemy robić na co dzień, aby poprawić stan naszego zdrowia, zmniejszyć dawki leków albo opóźnić włączanie ich do naszej terapii. Dzisiaj powiem Wam o ośmiu naturalnych sposobach na obniżenie poziomu cukru. W cudzysłowie, ponieważ jak wiemy, poziom cukru obniża wyłącznie insulina. Albo ta, którą sami wydzielamy, albo ta podawana z zewnątrz. Dlatego też powiem tak naprawdę o sposobach na uwrażliwienie naszych komórek na działanie insuliny, bo przecież jest to kluczowe przy cukrzycy typu drugiego, stanie przedcukrzycowym i insulinooporności. Niektóre z tych metod znajdą też zastosowanie u osób z cukrzycą typu pierwszego. Nam też grozi przeinsulinowanie i nie jest ono pożądanym stanem. Dlaczego? Nadmiar insuliny w organizmie niesie wiele negatywnych konsekwencji, jak choćby prowadzi do rozwoju otyłości, a to zwiększa jeszcze bardziej opór na insulinę, przyspiesza zmiany miażdżycowe w naczyniach krwionośnych, powoduje wzrost poziomu trójglicerydów, Powoduje wzrost ciśnienia tętniczego. Powinniśmy zatem żyć tak, aby ograniczać zapotrzebowanie i opór na insulinę. Oczywiście do pewnego stopnia. Wysiłek fizyczny. Pierwszym i najtańszym naturalnym sposobem na obniżenie poziomu cukru jest wysiłek fizyczny. Uważam, że powinien być on przez nas traktowany jako absolutny obowiązek, a nie tylko jako taka rozrywka dla chętnych. Nie każdy z nas oczywiście musi trenować na siłowni, nie każdy musi biegać maratony czy też robić kilometry w basenie. Badania pokazują, że nawet trzydzieści minut regularnej aktywności podejmowanej każdego dnia znacząco i skutecznie pomaga obniżyć poziom cukru we krwi, a także zmniejszyć nasze zapotrzebowanie na insulinę. Ja widzę to kilka razy w tygodniu po swoich treningach na siłowni. Za każdym razem jem po nich dość duże ilości węglowodanów w okolicach osiemdziesięciu do stu gramów i za każdym razem muszę obniżyć dawkę insuliny aż o połowę. Jednak moja wzmożona wrażliwość nie kończy się tylko na tym jednym posiłku, ponieważ kiedy idę spać, to muszę ograniczyć dawkę insuliny o mniej więcej trzydzieści do czterdziestu procent, a i przy tych wartościach zdarzają mi się niedocukrzenia. To tylko pokazuje mi czarno na białym, jak potężną bronią w walce z insulinoopornością i poziomem cukru jest wysiłek fizyczny. Redukcja masy ciała. Jak powszechnie wiadomo, otyłość jest najczęstszą przyczyną cukrzycy typu drugiego. Można się zastanawiać, czy pierwsza jest insulinooporność, czy otyłość, ale prawda jest taka, że u znaczącej większości pacjentów stwierdza się nadmierną masę ciała. Okazuje się, że zredukowanie masy ciała już o pięć do siedmiu procent w stosunku do wyjściowej powoduje znaczące zmniejszenie ryzyka wystąpienia cukrzycy typu drugiego. To jest ogromna nadzieja i szansa na uniknięcie postępowania choroby dla osób, które jeszcze mają samą insulinooporność lub stan przedcukrzycowy. Te osoby, zmniejszając znacząco masę ciała, wychodzą z błędnego koła, czyli insulinooporności powodującej otyłość, która potęguje insulinooporność. Oczywiście zdiagnozowana cukrzyca typu drugiego nie jest sytuacją, w której klamka zapadła i nic nie da się już zrobić. W zależności od tego, jak długo jesteśmy po diagnozie oraz w jakim stanie jest nasz organizm, a przede wszystkim jakie są nasze zdolności do wydzielania naszej własnej insuliny, zmniejszenie masy ciała może sprawić, że albo będziemy przynajmniej przez pewien czas mogli leczyć się samą dietą, albo farmakoterapia, która teraz nam towarzyszy, może nie być konieczna.
Ograniczanie spożywania węglowodanów prostych do minimum. Moim zdaniem ten sposób powinien być tatuowany na skórze w momencie diagnozy każdego problemu z metabolizmem węglowodanów. Węglowodany, czy inaczej cukry proste, to substancje, które podnoszą poziom cukru bardzo szybko oraz zmuszają nasze organizmy do wyrzutu insuliny w bardzo dużych ilościach i w krótkim czasie. Jest to bardzo niepożądane i dlatego powinniśmy ograniczać je w naszej diecie do minimum. A gdzie znajdziemy cukry proste? W słodzonych napojach gazowanych, w większości słodyczy, w pieczywie z mąki o najniższym indeksie, czyli generalnie w jasnym pieczywie pszennym, ale również w rozgotowanym ryżu, rozgotowanych kaszach, makaronie czy ziemniakach. One, mimo że są źródłem skrobi, to po nadmiernym gotowaniu z tej skrobi zostaje niewiele i węglowodany robią się bardzo łatwe do wchłonięcia. Oczywiście wszelkie słodkie płatki śniadaniowe, wyroby cukiernicze jak pączki czy drożdżówki, rozgotowane płatki owsiane też dostarczą nam cukrów prostych, zbyt dojrzałe owoce. Jak widzicie, to nie jest tylko Coca-Cola, miód czy Snickers. Cukry proste są obecne w diecie większości z nas i musimy jako osoby z problemem z insuliną kontrolować ich ilości bardzo dokładnie. Dieta o obniżonej zawartości węglowodanów. To, jaką dietę wybrać przy cukrzycy czy insulinooporności, jest bardzo często zadawanym pytaniem. Logika może wielu osobom podpowiadać, że skoro mamy problem z węglowodanami, no to wystarczy ich nie jeść i problem się skończy. To nie jest do końca takie proste i już Wam tłumaczę dlaczego. Zacznijmy sobie od diety ketogenicznej, czyli takiej, w której dziennie spożywamy mniej niż pięćdziesiąt gramów węglowodanów. Są osoby, które dzięki tej diecie zarówno zmniejszyły masę ciała, obniżyły tym samym opór na insulinę oraz poprawiły swój poziom cukru. Są jednak pewne negatywne skutki diety ketogenicznej, w której wymienia się między innymi zbyt wysoki poziom cholesterolu, pogorszenie reaktywności naczyń krwionośnych, czyli ich zdolności do rozszerzania i zwężania. Rezygnowanie z jedzenia węglowodanów może grozić też wieloma niedoborami, jeśli chodzi na przykład o błonnik, witaminy czy składniki mineralne. Ważne jest również to, że kalorie normalnie dostarczane w postaci węglowodanów zamieniamy na białko oraz tłuszcz. Z tego powodu ich jakość musi być wysoka. Zwraca się też często uwagę na to, że dieta ketogeniczna to nie jest smażony na maśle boczek i jajka, ale tłuszcz wysokiej jakości. Przede wszystkim ten nienasycony. Wbrew pozorom dieta ketogeniczna nie jest prostą w utrzymaniu dietą i wymaga od nas wiele uwagi i wgłębienia się w temat, aby nie zrobić sobie po prostu w ten sposób krzywdy. Ja kiedyś byłem bardziej sceptyczny wobec diety keto niż obecnie.
Ostatnio czytałem jednak bardzo dużą analizę badań na ten temat i znalazłem świetny wniosek. Okazuje się, że w niektórych badaniach, w których ludzie mieli być na diecie ketogenicznej i mieli jeść do pięćdziesięciu gramów węglowodanów, jedli po pewnym czasie sto trzydzieści do stu sześćdziesięciu gramów, więc raczej w ketozie już nie byli, ale nadal taka ilość kwalifikuje tę dietę do diet niskowęglowodanowych. Analiza badań, na którą się powołuję, mówi jasno, że ze względu na brak danych, szczególnie takich długoterminowych skutków stosowania diety ketogenicznej, nie powinno się jeszcze włączać jej w ogólne zalecenia dotyczące odżywiania. Zatem można jej spróbować, ale z głową i najlepiej moim zdaniem pod okiem dobrego dietetyka znającego temat. Ja jestem przeciwnikiem skrajności. Objadanie się węglowodanami przy cukrzycy to jest oczywisty, naturalny błąd, ale ograniczanie ich do minimum to jest tak naprawdę niepotrzebne męczenie się. Można mieć dobre cukry nadal jedząc węglowodany. Ja jestem zwolennikiem diety niskowęglowodanowej, ale tak w granicach sto trzydzieści do stu osiemdziesięciu gramów węglowodanów. Ja sam dokładnie wczoraj zjadłem sto trzydzieści gramów węglowodanów przez cały dzień. Reszta kalorii pochodziła z białka oraz z tłuszczu. Ja Wam, e, o tym nie mówiłem, ale ja tak naprawdę jestem na takiej diecie niskowęglowodanowej od lat. Czasami jem trochę więcej węglowodanów, ale zazwyczaj nie więcej niż powiedziałem. I do tego osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent to są węglowodany o niskim lub średnim indeksie glikemicznym. Uważam, że jest to taki złoty środek, jeśli chodzi o odżywianie i to z wielu powodów. Jak chcecie, żebym rozwinął Wam ten temat, to napiszcie w komentarzach, ja chętnie przygotuję na ten temat całkiem osobny film. Błonnik w diecie. Jedną z często wymienianych wad diety ketogenicznej jest to, że w związku z brakiem węglowodanów w diecie nie spożywamy również błonnika pokarmowego. Błonnik ma ogromną ilość zalet i funkcji w naszych organizmach. Odpowiada za uczucie sytości po jedzeniu, zwiększa perystaltykę jelit, oczyszcza jelita niczym miotełka, odżywia florę bakteryjną naszych jelit, czy też opóźnia wchłanianie węglowodanów i tym samym poprawia nasz poziom cukru, a także zmniejsza wydzielanie insuliny. Błonnik jest super ważny, dlatego na moim kanale znajdziecie bardzo popularny film właśnie na ten temat. Zapraszam serdecznie. Liście morwy białej. Morwa biała to jest roślina, której przypisuje się od wieków właściwości lecznicze. Współczesne badania wykazały, że spożywanie jej faktycznie może przynieść korzyści, jeśli chodzi o walkę z insulinoopornością oraz cukrzycą typu drugiego. Morwa jest dostępna w aptekach oraz w wielu sklepach pod różnymi postaciami, jak tabletki, suszone liście czy herbata. Czytałem badanie, w którym osoby badane wypijały dziennie siedemdziesiąt mililitrów naparu z morwy białej i obniżały glikemię po jedzeniu nawet o trzydzieści procent.
Cynamon. Badania pokazują też, że niektóre przyprawy, jak na przykład cynamon, potrafią wpłynąć korzystnie na naszą wrażliwość na insulinę, a tym samym na poziom cukru we krwi. Przeprowadzono na przykład badanie, w którym podawano wyciąg z cynamonowca w dawce sto dwadzieścia i trzysta sześćdziesiąt miligramów osobom z cukrzycą typu drugiego leczonych gliklazydem. W obydwu grupach zaobserwowano istotne statystycznie spadki glikemii na czczo, hemoglobiny glikowanej oraz poziomu trójglicerydów. Są też badania, w których jedzenie samego cynamonu też przyniosło istotne korzyści. Zielona herbata. Są też badania, które potwierdzają, że picie zielonej herbaty może mieć istotny, pozytywny wpływ na nasz poziom cukru oraz poziom insuliny. Co więcej, udowodniono, że zarówno napar z zielonej herbaty, jak i wyciąg z niej daje podobne efekty. W jednym badaniu skuteczność wykazywało picie trzech kubków dziennie, a w innym przyjmowanie wyciągu z zielonej herbaty w ilościach od trzystu osiemdziesięciu do tysiąca pięciuset miligramów. Moi drodzy, wymienione przeze mnie sposoby na obniżenie poziomu cukru nie zastąpią Wam leków, szczególnie jeżeli chorujecie na cukrzycę typu pierwszego. Wówczas wymagacie podawania insuliny, ponieważ sami jej nie produkujecie. Jednak niektóre z tych sposobów mogą wspomóc Waszą terapię i pozwolą na lepszą kontrolę glikemii. Jeśli chodzi zaś o osoby z cukrzycą typu drugiego oraz insulinoopornością, to te sposoby mogą w niektórych przypadkach doprowadzić nawet do tego, że albo opóźnicie wprowadzenie u Was leczenia farmakologicznego, albo będziecie mogli po pewnym czasie ograniczyć ilość tych, które przyjmujecie obecnie. Ja za każdą osobę, która spróbuje, trzymam bardzo mocno kciuki. Obojętnie na jakim jesteście etapie choroby. Pamiętajcie, że podstawy będą nas zawsze obowiązywały. Leki, nawet najlepsze i najdroższe, nie zrobią za nas wszystkiego. Musimy im i sobie pomóc. Myślę, że stworzyłem fajny i przydatny poradnik w tym filmie. Jeżeli tak uważacie, no to możecie mi się odwdzięczyć łapką w górę pod tym filmem oraz oczywiście komentarzem. A na dzisiaj z mojej strony to już będzie wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Życzę Wam jak zawsze dobrych cukrów. Cześć!